<laughs> Że raczej za darmo. Patrzcie, nawet te mapy jest kilka. Tylko to, co jeszcze bym chciał zobaczyć, to może troszeczkę więcej trybów, albo może nie tylko takie nawalanie się tą jedną flagę. For Honor zawsze mi się podobało to, że właśnie tam było, było tego kilka, nie? Można było tam pchać taran, była jakaś tam walka z botem, bossem. Było kilka tych różnych trybów. Nie, oczywiście nie, nie na premierę, ale coś było. I co to w ogóle? A, to jest na razie przygotowanie. To poczytajmy sobie jeszcze o moich skillach. No, jeszcze ja odzyskuję zdrowie, kiedy leczę. Mhm. I im szybciej do mnie podbiegają, tym szyb dalej odlecą. Smoke wall. Scroll down. Capture the enemy first. Okej. Dash. Aha, dobra. Można wszystkich właśnie tutaj odradzać i jeszcze pasywkę. Use the to resurrect an ally or use smoke wall. Hmm. Czyli można jakoś sobie ładować moje jakoś smoke gauge, coś takiego. Aha, aha, aha. Dobra, ciekawe.
Capture more footholds than the enemy. Defend our footholds and seize victory.
Teraz są dwa punkty nasze i trzeci środkowy. No nie wiem. Może idę na północ faktycznie. <clears throat> A to mi się podoba, że jest, są tutaj mechaniki takie... O, patrzcie, mam nadbalista, slinger. Ciekawe. Jo, wchodzimy do akcji w smokach. Że jest tutaj nawet kilka tych mechanik, ale szczerze wam powiem, na razie nie leży mi te ultimate'y. Jak dla mnie ultimate'y są z pupy kompletnie. Możliwość zamienienia się, każdy wybiera tą laskę pod jedynką i morduje wszystko i wszystkich, nie?
Ready and waiting.
Bo ona jest najprostsza. Mnie na przykład one-shotuje, mam dwieście czterdzieści H P i tyle. One shot leci i koniec. To jest takie trochę słabe.
Take that foothold from the enemy.
I defy you!
A nie mogę leczyć, bo, bo nie.
Be gone!
Widzę, trafienie tego nie jest najprostsze.
Rise, comrade. I defy you!
No nie, nie trafiłem, no widzieliście to? No i nie mogło nic zrobić. Ach, to, to właśnie o tym mówię, o tym tego nie rozumiem. Jakby ten smoke powinien przede mną po prostu polecieć, albo to trafienie tą pałką też jest takie, jakby ten kółeczko, nie? Gdzie ja atakuję, to sam, dosłownie samo kółeczko na samym środku, to, to ten mój celownik musi być na wrogu, okej, w normalnym ataku, ale czemu jak ja do cholery bombą dymną walę, to, to nic jej się nie dzieje.
The immortals watch over us. I defy you!
To mi się nie podoba, to jest dla mnie słabe. Tak jakby właśnie, że nie, nie ma jakby zasięgu danej umiejętności, tylko liczy się tylko i wyłącznie, czy ja trafiłem kogoś tym kółeczkiem środkowym. To jest, to jest do dupy.
First move.
Mhm, tu jest trochę ich za dużo. O, to dupę.
I defy you!
No i teraz nagle zadziałało. No i to jest, to jest koniec. Ja już nic nie mogę zrobić. Dwa strzały jest po mnie. Rozumiem, że może moja oczywiście postać nie nadaje się do takiej walki, no ale jakby... Jest to takie trochę dziwne. Jakby ja jestem z góry skazany na porażkę, bo nie mam praktycznie, mój atak jest naj, najchujowszy w całym tym. Jakąś w ogóle działo tutaj prowadzimy.
Faith will show us the way.
Mogę to uleczyć? Chyba nie.
Stand aside!
O i teraz nagle go nie odepchnęło, rozpaćkali go. <laughs> Jedzie czołgiem. Maszkwel kapitano, mamy pojazdy w gierce. Szkoda tylko, że kontrolujemy dwa punkty. Ujo, leci działo. No i gówno. Ja mogę tylko jakieś pseudo-uniki robić.
I defy you!
O i znowu to w ogóle nie zadziałało.
Death, you are a demon.
O, tego gonią. O, mnie kopnęła. No i czemu shift? Dobra. <laughs> Lecz, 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 laska. Ten zasięg leczenia też nie jest jakoś tutaj super zaznaczony.
Be well, friend.
Znowu lecą pociski. A to od nich, to oni też mają czołga. Oni też mają czołga. Odradzaj.
Rise, comrade.
No, czy to się szybko jakoś dzieje? No tak średnio szybko. Wydaje mi się, że jako medyk powinienem szybciej to móc robić.
Breathe deeply.
Też ten celownik musi być na nim jak nie wiem co, żeby leczyć. O, ktoś się zamienił w tego killera i oczywiście zdobyliśmy punkt dzięki temu. No, te ultimate'y są za dobre.
I can heal you.
A z, że jest nas szesnastu w danym meczu, orkowa pancerfura, tak. Że jest nas szesnastu w danym meczu, to trochę tak...
Be well, friend.
Trochę słabo to wygląda. Oju! Ale dupło.
I can heal you.
Oła, nie tak.
I can heal you.
Rozpaćkani chyba. O, tutaj ktoś
Be well, friend.
się skrada.
The immortals embrace well, friend.
Be
Tam ktoś idzie z tym młotkiem. Co to jest? Summon respawn tent, ty.
Breathe deeply.
Try again later.
More footholds.
Aha.
Drive them out.
A, nie trafiłem go.
I defy you.
<laughs> O ja.
I can heal you. Guide me.
We're halfway through.
Uuu.
Stay strong.
Postawiliśmy tutaj nasz namiot. Właśnie tego, to bym chciał właśnie w tej grze, na przykład jakieś budowanie bardziej, rozwalanie różnych rzeczy, fizykę. To byłoby spoko.
Breathe deeply.
Ojej, pan ko...
Foothold from
konnica. No i po mnie. No, tyle. Bo znowu widzicie, przyjechały ultimate i nie można nic kompletnie zrobić. To jest śmierć. To mi się nie podoba.
has more footholds.
Mogliby zrobić jakiś tryb bez ultimate'ów i wydaje mi się, że lepiej by się grał. Więcej byłoby właśnie takiego skilla, bo to, że dobra, to, że ja ginąłem, byłem głupi, rozumiem. Jestem medykiem, nie powinienem praktycznie w ogóle się bić. Po to właśnie mam te wszystkie skille, żeby, żeby uciekać, nie? Ale... Ale, ale te ultimate'y to no nie, no trochę, trochę odwalili już.
I can heal you.
No i biją naszych, bo jesteśmy pojedynczy tutaj. No i gówno. O, nasza konnica wjechała.
Be well, friend.
O, nagle zniknął gościu przede mną, wyparował chłop.
I can heal you. Stand aside.
Okej. Trzech na jednego. Chyba powinno się udać.
Be well, friend.
W ogóle wygrywamy czy nie? No tak, mamy ten punkt B, ale oczywiście oba inne straciliśmy.
Breathe deep.
Leczcie się, trzoda.
Be well, friend.
Też tam jakąś pasywkę sobie ładuję niby, ale... Aha. Robię dwa uniki. No i...
Be well, friend.
Nie da się ukryć, że coś to dało. Tylko te uniki już widzę nie odnawiają się tak szybko, jakbym chciał.
I can heal you.
No, zrobimy sobie klona. Oj.
They guide me.
I chuj. <laughs> O, i widzicie, ultimatem znowu wchodzi.
Be well, friend.
Wlazła sobie laska i wszystkich rozpaćkała, nie? Co to jest? No powiedzcie na litość.
Breathe deep.
O. No, co? O, dobrze. Tutaj outsmarted ich trochę zrobiłem, ale nie do końca, bo widzę, że wróg ma połowę punktów, zajęli właśnie czołga, a ja mogę sobie zrobić coś takiego i mówię wam, że mam was gdzieś. <laughs> Można jakoś oznaczać?
This way.
Właśnie.
I see the enemy.
Można oznaczać tutaj różne ludzi.
I can heal you.
I can heal you. <laughs> Jak to wygląda?
I can heal you. Be gone!
O, no i koniec, tak czy nie? Dobra. Puszczę sobie tutaj klona. O, roz, rozleciał się cały czołg.
I can heal you.
No i koniec, rozpaćkali tu chłopa.
Stand aside.
Aha. Mój klon się popsuł i cudownie. <laughs> I mogę tak uciekać do spawna. <laughs> Jak to jest głupie. Dobra, i teraz kręcąc...
I've spotted a powerful enemy.
No, tam jest jakiś gościu i pobije naszego. Coś zrobiłem. Coś, coś zużyłem.
I defy you.
<laughs> Zaraz go zrzucą. Oj, zginie? Nie, myślałem, że więcej dostanie.
They've taken the lead.
Co? Uuu, mogę użyć balisty. A, dobra. I co się stanie? O, fuck. Co to jest?
Take that foothold from the enemy.
Uuu. Okej. Okay. O, chyba się skończyły. A nie, dobra, one się ładują, widzę, że czasowo.
Breathe deeply.
<laughs> Jezu, biją tego naszego immortala biednego.
Be gone! I can heal you.
Leczę cię, leczę cię, nie płacz, nie płacz.
I defy you!
A i ten właśnie jakby nie rozumiem do końca, kiedy można kogoś odepchnąć, a kiedy nie, bo teraz na przykład rzuciłem ten smoke i, i to nic nie dało.
Be well, friend. Be well, friend.
Mają więcej punktów od nas. Wsiadaj do fury. A trzeba ten czołg też przetestować, tylko też nie wiem, jak on się spawnuje.
I defy you!
Aha.
Be well, friend.
Szybko też ludzie umierają, nie ma zbytnio czasu ich odradzać. Ujo.
Breathe deep. Be well, friend.
Fajnie by było też, gdyby ona wspominała o klonie na przykład, bo że jakby, bo ja rzucam tego klona, ale nie wiem do końca, kiedy on jakby znika, nie? O, też można było pochillować.
I can heal you.
A długo się leczy, myślałem, że szybciej. Kurde, mają dużo punktów. Na górze minimapa po lewej niby jest, ale to tak jest, że, że nie ma.
Breathe deep.
One last push to victory.
Am the flame.
Dobra, ultimate'a.
Am the flame.
Yeah. Yeah, yeah.
I have no fear.
Yeah. Yeah. Co tu się dzieje, to ja nie wiem.
We've taken the lead.
No, to jest bez sensu.
You have vanquished a powerful foe.
Pain is over.
Double kill.
Aha, i się pojawiłem taki ten.
Another foe vanquished.
<laughs> Dobra, uciekamy, uciekamy. <laughs> Spieprzamy.
I can heal you.
Tego bym odrodził chętnie.
Am the flame.
Aha, no. Z cyklu chciałem coś odrodzić, ale wszedł, wszedł ultimate i rozwalił wszystko i wszystkich. No. Potężne postacie kompletnie psują balans już i tak tej ciężko zbalansowanej rozgrywki. Tu nagle jakiś ktoś lodowy chodzi, Arktos.
The immortals watch over us.
Tutaj czołg sobie jeździ. Chyba czołg. No nie, nie wiem, co to jest na przykład, jakieś się świeci. Tak, sopelka, lód. Loada. No, czemu jej nie zabiłem na przykład? Nie trzeba.
Be well, Friend.
O.
It is Stand aside.
No, wygraliśmy czy nie? Jest! Jest zwycięstwo na sam koniec. Udało się. <laughs> O, dobra, wystarczy tego. No, spoko. Spodziewałem się, że będzie o wiele, wiele gorsze. Wydaje mi się, że można czerpać z tego przyjemność. Jest to oczywiście cinciancion, nie? Dlatego jakby można się spodziewać dużo mikrotransakcji, takich niemiłych rzeczy samych.
Flames have forged us into something greater.
Ale sam w sobie gameplay, gdyby udało się jeszcze bardziej ogarnąć walkę, myślę, że naprawdę dobry byłby to konkurent dla For Honor.
Double kill.
Problem jest tylko właśnie to.
You are the avatar of death.
O, widzicie, to jest problemem.
Triple kill. Quadra kill.
No.
You have vanquished a powerful foe. A cry of terror rings out.
Pff. Wchodzi sobie nieśmiertelna.
Terrifying.
Ultimate mi rozwala wszystko i wszystkich. To mi się kompletnie nie podoba. To psuje cały balans i jakby w ogóle ogarnięcie tego. Dobra, zamykaj to. Wypad, wypad, wypad. Tutaj coś się ładuje, cholera wie czym to jest. Reaction, nie wiem. Wiem, że tylko muzyka nawala strasznie głośno. O, Jazwilk, witaj. No, więc to było, moi drodzy, yy, Warhaven. Sprawdźmy sobie jeszcze tak naprawdę tylko tutaj, co można zrobić. Czyli mamy oczywiście całe nasze postacie, wszystkie te... Aha, to są te legendarne, są nasze ultimate'y. Yy, pewnie będzie ich więcej, wiadomo, będzie trzeba za nie płacić, battle passy, to wszystko jest jak najbardziej tutaj możliwe. O, jest <laughs> World Pass level, no już, czyli już. Już jest nawet, nawet w, w demie jest jakiś battle pass. O, zdobywa się jakiś lucik, rękawiczki, pierdoły, no więc to jest, to jest typowa gra pod zarabianie, nie? Tylko pytanie brzmi, czy ktoś będzie w nią jeszcze grał po tym, jak faktycznie będzie miała premierę w trzecim kwartale dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Gdzie mamy zadania dzienne, niedzienne, mój profil, mamy naszą postać, combat style, nie wiadomo o co chodzi. Tam przy dziesiątym podobno coś się rozwija jeszcze, jakbym odblokował dziesiąty poziom, to, to mógłbym jakieś perki sobie jeszcze zmienić, czy coś takiego, to może ewentualnie tak. Sklep już działa, czujecie to? W demie, nawet nie wiem, można kupować po prostu przedmioty do różnej rzadkości jeszcze. Ciekawe, czy jest drogie, zobaczmy, jakbym chciał to sobie kupić, ile kosztują? No właśnie, nie mam W P. Jak zdobyć W P? Mm. O Jezu święty. Chyba że się nie da, nie, no ale to jest gra z kraju kwitnących, kurde, anime, no to jak? Musi być na pewno jakaś możliwość kupowania, chyba że, a nie, te kredyty to będą raczej kredyty takie, kto to tworzył pewnie, nie? Ta. <laughs> Eventy mailboxa, nie mamy maili. Hmm.
No nie wiem, przynajmniej na razie nie widzę. Zdobyłem pięćset złotych, może faktycznie jakieś tam zadania, ale, ale zakładam raczej, że jakieś właśnie nagrody. No, Battle Pass już jest jak najbardziej dostępny. O, o, premium, premium coś było, ulepszenie premium dziewięćset, ale za mało W P, ale jak zdobyć W P w takim razie? Oni coś tu ukrywają. Nie wierzę w to, żeby się zdobywało W P tylko za granie zwyczajne. O, myślę, że mikrotrans... O, o, o! Nie, no właśnie, to ten... Mikrotransakcje muszą być ukryte. Ale dobra, moim zdaniem spoko gierka, zwłaszcza ze znajomymi, żeby pograć trochę, raczej nie taki totalny zmulacz jak For Honor, ale takie słabsze For Honor, coś w tym stylu. Jeśli byłoby free to play, mielibyście znajomych, myślę, że by się wam spodobało. To, co ja bym zmienił, to tutaj te ultimate'y właśnie, albo po prostu tryb bez nich, bo mi kompletnie tutaj nie pasują, psują cały balans i zaburzają tą już tak biedną, <laughs> nieogarniętą rozgrywkę. Dlatego dziękuję wam bardzo za uwagę, to było Warhaven Demo i cięcie. Do następnego, hej!